Pod ostatnim odcinkiem pokazaliście, że chcecie więcej ciekawostek o przedmiotach, dlatego spełniam waszą prośbę. Zostawcie tutaj cztery tysiące łapek, a ja będę wiedział, żeby zabrać się za kolejną część. Jeżeli jesteś nowy, to zostaw suba na kanale. Dzięki. Wszystko, co musisz wiedzieć o siekierze. Siekiera jest narzędziem pozwalającym szybciej niszczyć drewno i wyroby z niego stworzone. W pierwszych wersjach Minecrafta siekiera miała ostrza po obu stronach. Każdą siekierę za wyjątkiem nederytowej kraftujemy w ten sam sposób, zmienia się jedynie surowiec. Żeby zdobyć nederytową siekierę, ulepszamy diamentową przy stole kowalskim. Kamienną siekierę można aktualnie wytworzyć z dwóch surowców, cobblestone'a i blackstone'a. A od wersji jeden siedemnaście będzie jeszcze trzeci surowiec, mianowicie cobalt deepslate. Mamy sto procent szans na to, że w bonusowej skrzyni na starcie gry będzie kamienna lub drewniana siekiera. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na pień drzewa zostanie usunięta z niego kora. Za pomocą siekiery jesteśmy w stanie doprowadzić do uszkodzenia tarczy. Skutkuje to tym, że przez następne pięć sekund przeciwnik nie będzie mógł się bronić za jej pomocą. W jeden siedemnaście klikając prawy przycisk myszy na utleniony blok miedzi usuniemy z niego patynę.